Nowe dane dotyczące skuteczności Pfizera i AstraZeneki. Ochrona po dwunastu dniach od pierwszej dawki Pfizera i AstraZeneki. dwanaście dni po pierwszej dawce szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście od firm Pfizer i AstraZeneca znacząco maleje ryzyko zakażenia, przekazał w piątek prezes Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych Grzegorz Cessak. dwanaście dni po przyjęciu pierwszej dawki szczepionek Pfizer i AstraZeneca znacząco maleje ryzyko zakażenia COVID dziewiętnaście. Skuteczność szczepionki Pfizer sześćdziesiąt dziewięć procent. Skuteczność AstraZeneca sześćdziesiąt procent. Częstość występowania działań niepożądanych mniejsza niż w badaniach, napisał na Twitterze prezes U R P L, załączając link do artykułu na ten temat. Silna odpowiedź przeciwciał wcześniej zakażonych. W innym wpisie w mediach społecznościowych Cessak przekazał, że dorośli w wieku powyżej siedemdziesięciu lat wykazują silną odpowiedź przeciwciał trzy tygodnie po pojedynczej dawce szczepionki Pfizer-BioNTech. Odpowiedzi przeciwciał po pojedynczej dawce szczepionki były znacząco wyższe u osób wcześniej zakażonych, dodał. Ponad jedenaście milionów szczepień w Polsce. W Polsce podano dotąd jedenaście milionów czterysta siedemdziesiąt tysięcy osiemset zastrzyków ze szczepionką przeciw COVID dziewiętnaście. W pełni zaszczepionych, czyli dwiema dawkami szczepionek firm Pfizer, Moderna i AstraZeneca lub jednodawkowym preparatem Johnson and Johnson, jest dwa miliony dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy osób.